Jak reaguje toksyk, kiedy przestajesz reagować na jego ataki? Toksyk nienawidzi siebie, ponieważ nie może już cię kontrolować. Wścieka się i gardzi tobą za to, że nie zastosowałeś się do jego toksycznej taktyki manipulacji emocjonalnej, a w ten sposób zwykle utrzymuje poczucie własnej wartości. Kiedy przestaniesz reagować na jego, jej manipulacje, zniszczy to cały ich system kontrolowania i znęcania się nad tobą emocjonalnie. To powoduje, że doznaje olbrzymiego urazu. Odczuwa burzę zwątpienia, złości, zazdrości, depresji. Oczywiście obwiniają ciebie za to, ponieważ nie chcesz już dłużej dać się znęcać i kontrolować. Brak reakcji emocjonalnej z twojej strony nie ma na celu zranienia toksyka, nawet jeśli się tak stanie. Ma to na celu ochronę cię przed toksycznym znęcaniem się, zmuszając go do zrobienia sobie przerwy od manipulacji tobą. Dzięki temu możesz albo nie mieć z nim kontaktu, albo trzymać go na dystans. Brak kontaktu, ograniczenie kontaktu lub bycie nudnym to jedyne realne rozwiązanie, ponieważ toksyczni ludzie nie mogą zmienić swojego agresywnego zachowania. Permanentny brak reakcji z twojej strony może nawet spowodować, że toksyk będzie mieć psychozę. Objawy będą się nasilać, im bardziej nie będziesz na niego, na nią reagować. Toksyczni ludzie mogą nawet zwrócić się w stronę zachowań przestępczych lub spiskowych, a ich kampania oszczerstw przeciwko tobie może się nasilić do tego stopnia, że sami się zdemaskują. Najlepiej jest jak najszybciej uciec od toksyka i nie kontaktować się z nim.